No, chyba dzisiaj Webasto będzie włączone. Na bank. Chociaż w nocy ma być szesnaście stopni, a teraz jest siedemnaście, więc no nie wiem, zobaczymy. Może nie. W każdym razie jutro ma być dziewięć. Znaczy jutrzejszej nocy, nie dzisiejszej. Jutrzejszej nocy ma być dziewięć stopni.
Partnerem dzisiejszego odcinka jest Letyshops. Letyshops to jest system cashbackowy, dzięki któremu odzyskujecie część kasy, którą wydaliście na zakupy w internecie. Allegro, Aliexpress, Booking, R T V, A G D, MediaMarkt, gdziekolwiek kupujecie online, możecie odzyskać część pieniędzy. Działa to na bardzo prostej zasadzie, automatycznie. Rejestrujecie się, macie specjalną wtyczkę, którą możecie zainstalować do waszej przeglądarki, która powiadomi was o czekającym cashbacku. W prawym górnym rogu ona tak zaczyna wam migać. Wtedy wiecie, że macie dostępny cashback. Wystarczy tylko kliknąć aktywuj i koniec. Wszystko dzieje się automatycznie. Kupujecie, prowizja wpada do Was do kieszeni, którą możecie bezpośrednio wypłacić sobie na swoje konto bankowe bez najmniejszego problemu. Jak to działa? Bardzo prosto. Letyshops dostaje prowizję od sprzedaży, od przekierowania Was na daną stronę poprzez właśnie korzystanie z Letyshops i dzieli się połową tej prowizji z Wami, czyli to po prostu jest Wasz cashback. Link do rejestracji oraz film prezentujący szerzej program Letyshops znajdziecie w opisie tego filmu.
Powiem Wam, że najadłem się, a wszystkiego nie zjadłem. Jest jeszcze mleko zostało, te gumy, cukierek, mm, no i dwie kromeczki tego pieczywa. Kurde, się najadłem. A, trzeba topić, kurde, zapomniałem. Wasze zdrowie z mojej pięknej kufelkowej czaszki. No i ciekawe, jak to tam będziemy widzieć, czy nie? To jest wszystko dla testów kamery. Siedzę, słuchajcie, w Busolinim. Nogi mi zmarzły. Strasznie wieje, kurde, dlatego to od razu przeszywa. Mój sąsiad Niemiec, o, tam wrócił. Taki starszy pan, tam w składaczku elektrycznym, widziałem, <laughs> pomykał sobie. A jak? Patrz, jak się ubrałem. Zimno? Niby, kurde, jest osiemnaście stopni, ale zimno jak diabli. Czekajcie, tu ogarnę trochę. Ogarnę, a tutaj ta kamera ładnie tak będzie stała. O, jak dla youtubera przystało. Słuchajcie. Wjeżdża Bojan, którego jeszcze nie biłem, bo mojej... Chodź tutaj, Andrzejowy otwieraczu. Wjeżdża Bojan, który jeszcze nie był na moim kanale. Zdobyłem dzisiaj w Auchan na Ustowie. Kurde, godzina siedem, dziewiętnasta, nie, co ja gadam, dziewiętnasta, godzina szesnasta, ja jeszcze nie miałem alkoholu w ustach, bo to, co piłem przed chwileczką, to było bezalkoholowe. Bojan malinowy, słuchajcie. Bojan malinowy, tak wygląda ta butelczynka piękna. Pewnie ma cztery siedem jak zwykle. O nie, cztery dwa, przepraszam. Ma cztery dwa, słabe piwerko, goryczka na dziesięć dwa. Słodowość cztery na dziesięć. Słodkość sześć na dziesięć. Bez zbędnego pitolenia otwieramy. Cykwu. Lejemy w moją czachową. Fajny ten kufel jest, nie? Rzeczywiście. Rafał stwierdził, mój kolega, że to jest Terminator. Zgadza się. Wygląda jak Terminator. No dobra, lejemy. Tu na pewno będzie jedynka. Na milion procent. Bo piwa owocowe Bojana to jest topka.
Pianka średnioziarnista, opadająca, wpadająca w lekki, białawy róż. Aczkolwiek nie wiem, czy taki kolor istnieje. Patrzcie, jaki kolor. No, kamera nie wiem, nie odda tych kolorów, ale jest to takie piwo. Mm, przy tym świetle jeszcze białym to źle widać. Ale to nie jest takie karmelowe, właściwie jest karmelowe, ale nie jest takie jak piwo, wiecie, takie typowe żółciutkie, pomarańczowiutkie, takie, jest bardziej taki właśnie karmel ciemny. No, pianka, powiem wam, taka gęściutka. Jezu, jak to pachnie. O rany boskie, jak to pachnie. Jak świeżo wyciśnięty sok z malin, naprawdę. Dobra, dolejmy, bo troszkę opadła, ale ta pianka, zobaczcie, nie opada tak szybko. Źle powiedziałem. Pianka średnioziarnista, opadająca wolno. Dobra, próbujemy. Normalnie mógłbym zamieszkać w Bojanowie. Cóż mogę dać? Jeden, oczywiście jeden, bo to jest topka piw. Jeżeli chodzi o piwa owocowe. Lekko wyczuwalna nuta piwa, goryczka taka, może tak, wyczuwalna goryczka w ten sposób, że czujecie, że pijecie piwo, aczkolwiek jest to tak lekkie, że normalnie można wypić cztery naraz. <laughs> Naprawdę. Jakbyście pili lemoniadę. Ja nie wiem, jak Bojan to robi, ale to piwo jest po prostu przepyszne. Polecam szczerze i wasze zdrowie, kochani. Zaraz widzimy się na kolejnym teście. No i masz ci los, zaczęło padać. Fajnie jest. Nie, ale naprawdę klimat jest wyśmienity. Ja lubię taki klimat. Naprawdę, kurde. Patrzę, czy te kotki tutaj wchodzą, bo takie cienie jak... O, możecie widzicie? O, na dole zobaczyć. To czasami te kotki potrafią wejść w obiektyw. Muszę je delikatnie przystrzyc, ale chyba wydaje mnie się, że one dadzą radę. Bo chyba, bo wiatr naprawdę wiał mocno i nie było nic słychać. Kurde, ludzie się tu kręcą, przyjechał gość jakiś na motorze, pojechał, teraz skuter przyjechał. Ale generalnie jest tak spoko, luz, luzacko. Kurde, w nogi mi tak zimno, jest kurde osiemnaście stopni, co się dzieje? Marcel, starzejesz się czy co? No pada, chciałem wyjść coś tam ponagrywać, ale no, wszedłem i, i, i wszedłem z powrotem. Czy wy widzicie, co tu się dzieje?
Cię kiedyś.
Dzięki nowoczesnej technologii możemy uczestniczyć w vanlife'ie online. To jest nowy styl vanlife'a online. Prawdaż?
Tak.
Tak się spędza właśnie vanlife'a, nowoczesnego vanlife'a. Ja jestem jego mm, mm, pionierem, pionierem nowoczesnego vanlife'u online.
Stacjonarny domowy vanlife life w terenie.
Tak, stacjonarny domowy on vanlife w terenie. Mamy godzinę prawie dwudziestą pierwszą, słuchajcie, no jak widzieliście, mamy taką grupę na WhatsAppie i się spotkaliśmy właśnie online. <laughs> Tutaj jest dobry zasięg, więc można było, widzicie, nawet będąc na van life'ie samemu, można uczestniczyć w grupie elegancko. Fajnie było, pośmialiśmy się, no ze trzy godziny żeśmy gadali sobie, słuchajcie, było bardzo fajnie. Jutro zresztą się spotykamy, no oprócz tylko oczywiście Rafała, który nie może przyjechać. No ale fajnie było. Tutaj sobie zrobiłem takiego miejscóweczkę już i będziemy robić posiłek. Tutaj, o, postawię kamerę, tak? Słuchajcie, na kolacyjkę jem sobie posiłek od Andrzeja. To jest posiłek taki. Nie wiem, czy widzicie, tak będziecie widzieć. Jest to posiłek Państwowa Straż Pożarna, indywidualna racja żywnościowa. Słuchajcie, tutaj jest tak. Jest to posiłek C. Konserwa mięsna, pumpernikiel, baton energetyczny, orzechy ziemne, baton jagodowy, koncentrat napoju herbacianego, guma do żucia, cukierek z kawą, cukierek witaminowy, serwetka nawilżona. No to wszystko jest standardowe, co w każdej racji żywnościowej. Otworzymy i zobaczymy, co tutaj mamy. Pierwsze, co chwyciłem, to oczywiście sztućce i wszystkie te akcesoria. O, coś tutaj się widzę rozlało. Tutaj mamy baton, konserwa. Tutaj są orzechy ziemne solone. Do piwerka się przydadzą. Dobra, tutaj mamy całą resztę. Koncentrat napoju, pumpernikiel i co to jest? Baton jagodowy. Widzicie tutaj cukierek. Musiał któryś puścić co nieco i się wszystko pobrudziło. No to wiecie, jak w cieple leży albo coś, to jest dupa. Dobra. Od czego zaczniemy? Koncentrat napoju już sobie odpuścimy, nie mam ochoty na niego. Jest to koncentrat o smaku owoców leśnych. To jest to, dokładnie to samo, co robiliśmy ostatnio przy poprzedniej racji tej yy, dla strażaków. Jest, jest, <coughs> smak będzie ten sam, zapomniałem. Tu mamy konserwę tyrolską. Skład wam przeczytam, słuchajcie, tej konserwy. Mięso wieprzowe siedemdziesiąt pięć procent oraz mięso wołowe dziewiętnaście procent. Czyli łącznie mamy dziewięćdziesiąt cztery procent mięsa. Moim zdaniem całkiem niezły wynik. I dobra, najpierw sobie to zjemy z pumperniklem. Wygląda to całkiem zacnie, zobaczcie. Pumpernikelek, no. Dobra, otwórzmy teraz tą mielonkę. Batona sobie zostawimy. No.
Cyk, fuch. Mmm, jaki piękny zapach się uniósł. Pachnie ładnie. Zobaczcie, taka galaretka jest. No i dobra, spróbujmy. Czekajcie, spróbujmy najpierw pumpernikla. Dawno nie jadłem. Nigdy jakiś fanem nie byłem pumpernikla. Pumpernikla, jak to tam się mówił. Smak pamiętam. Smakuje tak samo. Dobra, teraz spróbujemy. Jest trochę tłuszczyku. Konserwa tyrolska. Ładnie bardzo pachnie. Mm, bardzo dobrze smakuje. Bardzo dobra jest. Naprawdę jest bardzo dobra. Nie oszukuję. Z pumperniklem. Mm. Mm. Kurde, dobre to. Patrzcie. I tłuszczyk jest, kto lubi tłuszczyk. Ja na przykład lubię tłuszczyk, galaretkę. Bardzo dobre. Mm. I teraz weźmy ten baton jagodowy. Tak wygląda. To białe to jest papier jadalny, także to nie jest pleśń, żeby nie było. Mm. No to na zewnątrz to jest papier jadalny, tylko to musiało leżeć w wyższej temperaturze, gdzieś widzę i troszeczkę się rozpuściło. Tak wygląda batonik. Pachnie nijako. Ale sprawdzimy, jak smakuje. Mm. Ciekawy smak. Jest taki miękki. W środku troszeczkę grubsze takie grudki są. Nie przypomina mi to nic, co jadłem wcześniej. Ciekawy smak, ale trochę sztuczny. Ale dobre. Kolacja to będzie tak bardziej na słodko. No i kolejny baton. Baton energetyczny, żurawinowy. Płatki owsiane. Głównym składnikiem są rodzynki, żurawina i to inne. Dobra, zobaczmy, jak batonik wygląda żurawinowy. Czekajcie, żeby tu nie zwiało. Tak wygląda batonik. No, pachnie żurawiną, już czuć. Mm. Dobre. To jest dobre. Mocno owocowy. Czuć żurawinę. I to bardzo mocno. Nie jest słodki, tylko taki słodko, może słodko-kwaskowaty. O. Gdzie ta kwaśność się bardziej tak wyróżnia. Jak to żurawina, nie? Bardzo dobry baton. Ceny tego zestawu wam nie podam, bo to także otrzymałem od widza. No i ostatnie, co nam zostało, to orzechy. Są to orzechy solone, ziemne. Orzechy, po prostu zwykłe orzechy.
Zwykłe orzechy ziemne solone. Za mało soli jak dla mnie, ale spoko, da się zjeść. No i to tyle. Tego nie będziemy otwierać, bo to się widzicie. Już widzę. Cukierek się rozlał, on został zgnieciony. Nie wiem kiedy, nie wiadomo jak, na co, po co. Jest to wszystko polepione, jak widzicie. No ale tutaj mamy sztućce, serwetki, suche, suche serwetki, mokre serwetki. Standardowy zestaw sztućców i akcesoriów. Bardzo dobre. Ja się najadłem. Czy bym to jadł codziennie? No nie, na pewno nie, ale na takie wyjazdy jak znalazł.
Ale ciemno, zobaczcie. Perła lśni w cieniu. Kurde, coś mi kicha, kich, kichajło wzięło. Nie, trzeba iść do busa, do środka. Bo co tu robić? Wieje. Coś nie pada, całe szczęście. Ale w nocy, w sumie całe szczęście, w nocy mogłoby padać, bo ja lubię jak pada. Idę sobie jeszcze jakiś film obejrzę, idę spać. Jadę jutro do miejscowości Żuków i będzie fajosko. No nic, jest dwudziesta druga czterdzieści, idę spać, chcę wcześniej sobie wstać. Może wcześniej pojadę na tą drugą miejscówkę. Maciek przyjedzie wcześniej. Yy, może być bardzo fajnie. Ale nie wiem, czy słyszycie, jak huczy. Pokażę wam za oknem. Słyszycie? No jak zamknę samochód, zamknę okno, to tak huczy, że czuję się, jakbym samolotem leciał, wiecie? Naprawdę. Pozasłania, żeby nikt mnie was nie podglądał. <laughs> No, idę spać. O, położę się. O, o! Jezu, jakie to, powiem wam, jest uczucie zajebiste. No pogoda, widzicie, no nie jest może zimno, jest szesnaście stopni na dworzu, ale wieje. A ja mam się gdzie skryć. Mam poduszkę, kołderkę, miękki materacyk. Cóż mi więcej potrzeba. I to jest właśnie piękność van life'u, taka niezależność. Gdziekolwiek jedziemy, nie musimy szukać pensjonatu, hotelu, cokolwiek, żeby się przespać, czy nawet rozbić głupi namiot gdzieś. Nie. Jadę, staję, śpię. Jadę, zwiedzam, zajeżdżam w pewne miejsce, robię sobie kolacyjkę, coś sobie poglądam, idę spać. Mam gdzie. To jest piękność. To jest piękność w tym wydaniu. Zobaczcie, mam dwadzieścia stopni. Webasto stoi, nie, bo nie ma potrzeby włączania. Akumulatorek, gdzie to było? dwanaście dwa, ale jak zgaszę, To się podnosi nawet do dwunastu i pół z czasem. No to światełko trochę... Gdzie to jest? Kurde, no szkoda, że wyszła pogoda jak wyszła, że padało co chwilę, wiało. No znowu <laughs> chodzi mi o, o kajak, nie? No znowu wziąłem kajak i, i dupa z tego wyszła. No rower też miałem, ale powiem wam szczerze, jakoś dzisiaj nie miałem w ogóle ochoty na rower. No czasem tak jest, że się nie ma ochoty. A mam fajne nowe oświetlenie w rowerze, muszę je wypróbować. No. Jutro jadę właśnie do tego, do Żukowa. Nie, nie do Żukowa. Miejscowość Żuków się nazywa, o. Tam jezioro Płoń. Bardzo fajne jezioro. Może w niedzielę, jak będzie ładna pogoda, może uda mi się tam zwodować kajak i popływać. No zobaczymy. Ja lubię, im bardziej zła pogoda jest, tym bardziej to lubię. Nie wiem, jak to wyjaśnić, ale naprawdę to jest tak coś fantastycznego mieć własne łóżko. Mało, ciasno tutaj jest, ale to jest coś pięknego. Jak też na rowerze jechałem gdzieś ostatnio, tam po nocy co jechałem. I wracając, miałem, miałem gdzie wrócić. Po prostu wróciłem do ciepłego auta, włączyłem sobie ogrzewanie, bo wtedy zmarzłem troszkę. I to jest coś pięknego. Coś pięknego. Moja oaza, moja baza, można powiedzieć taka. Wiecie, o co mi chodzi. Vanlife'owcy wiedzą, o co mi chodzi. Dobra, nie będę głupot gadał, idę spać i zobaczymy się rano.